Serdecznie Państwa witam na tegorocznym Misterium Męki Pańskiej, które zostało przygotowane przez uczestników warsztatów terapii zajęciowej w Gołdapi pod opieką pani Anety Kurec, ale również pozostali instruktorzy byli bardzo w to nasze wielkie roczne przedsięwzięcie zaangażowani. Miłego oglądania. Tak niedawno śpiewaliśmy. Cicho, cicho i kroku zwolnijcie, pominiecie stajenkę ubogą. Dzisiaj też wołamy o ciszę, bo tylko w ciszy usłyszeć można oddech Jezusa słuchającego słów wyroku, upadającego na twarde kamienie, przybijanego do krzyża i wypowiadającego ostatnie słowa: w ręce Twoje. Wielka to tajemnica, a zrozumieć ją może tylko ten, kto wyruszy razem z Jezusem. On zaprasza Ciebie i mnie.
Dziś skonał za nas Pan Jezus Chrystus, za nasze grzechy na krzyżu. Zanim umarł, ten krzyż niósł, upadał, był bity, poniżany, szydzono z niego. Gęsta krew Zbawiciela lała się na suchą ziemię. Jak wielu z nas idzie z Tobą na Golgotę, jak wielu choruje, traci najbliższych, umiera w samotności. Wybacz nam, Panie, jeśli ich skrzywdziliśmy. Wybacz nam, Panie, jeśli przez nas cierpią. Wybacz nam, Chryste.
W domu Piłata zapadł wyrok. Tłum skazał Jezusa na ukrzyżowanie. Kiedy go ujrzeli, krzyknęli: ukrzyżuj!
Na śmierć! Na śmierć! Ukrzyżuj go! Na śmierć! Na śmierć! Na śmierć! Ukrzyżuj go! Na śmierć!
Ta scena przypomina nam, by wystrzegać się pochopnych sądów. Piłat wydał wyrok wbrew faktom i własnemu przekonaniu. Nie miał odwagi, by się zbuntować. To i nam się zdarza. Przytakujemy większości, bo tak jest wygodnie. Przedkładamy spokój nad sprawiedliwość. Nie reagując, możemy przyłożyć rękę do zbrodni.
Żołnierze rozebrali Jezusa i włożyli mu koronę z cierni. Ciężkim krzyżem na ramionach ruszył na Golgotę.
Powinniśmy o tej scenie pamiętać, gdy sami bierzemy w życiu na barki jakiś ciężar. Nie uciekać od niego, ale zmierzyć się z tym trudem. Czy można chcieć cierpienia? Możemy przyjąć cierpienie na dobro kogoś bliskiego, dobro własne. I to może być naszym zwycięstwem nad tym złem, którym jest cierpienie.
Jezus pod ciężarem krzyża upadł. Nie miał siły udźwigać, ale podniósł się i poszedł dalej.
Jezus nie upadł tylko pod ciężarem krzyża, ale pod ciężarem naszych grzechów. Człowiek upada w życiu nieraz tak bardzo, iż staje się swoją własną karykaturą. Może nawet szukać uzasadnienia dla swojego upadku. Wielu ludzi usprawiedliwia się, że ten pierwszy raz to jest raz ostatni, wyjątkowy, przypadkowy. Tymczasem to jest sygnał, że jesteśmy zdolni do upadku. Sygnał ostrzegawczy, że jesteśmy zdolni do czegoś, o co się wcześniej nie podejrzewaliśmy.
W drodze na Golgotę Chrystus spotyka swoją matkę. Dopiero po pewnej chwili ją zauważył. Tylko na siebie spojrzeli. Odciągnęli go żołnierze.
To spotkanie pełne miłości. Matka jest obecna w obliczu cierpienia i szarej codzienności, pomagając, rozumiejąc nasze problemy, wspierając nas obecnością. To szczególnie ważne, gdy nic nie możemy zrobić, gdy jesteśmy bezsilni.
Żołnierze zmusili Szymona, by pomógł, by pomógł nieść krzyż Jezusowi. Do szczytu Golgoty szedł razem z nim.
Gdy Szymon trafił na idących skazańców, nie chciał zostać wciągnięty w ich los. Dopiero gdy Szymon, dopiero gdy szedł z Chrystusem, jego cierpienie go poruszyło. Ten epizod pozwala nam pamiętać, byśmy cierpiącym, prześladowanym pomogli nawet gdy początkowo robimy to z przymusu.
Weronika zdjęła chustę, otarła z krwi i potu twarz Jezusa. Miała odwagę podejść do poniżonego.
Weronika to symbol człowieka, którego naturalną potrzebą jest niesienie pomocy. Powinniśmy o niej pamiętać, gdy brakuje nam odwagi, by wspomóc kogoś bliskiego, gdy brakuje nam odwagi, by wspomóc kogoś potrzebującego, pogardzonego, chorego. Trzeba wówczas samozaparcia, by się nie zwrócić. Trzeba odwagi, by wypowiedzieć słowa otuchy.
W drodze na Golgotę Jezus ponownie upada. Drugi upadek oznacza ból i nowe rany.
Drugi upadek to nie klęska, a po zwinięciem się z niego to kolejne zwycięstwo. Jednak kiedy upada się po raz drugi, popełniając ten sam błąd, powinno to być ostrzeżeniem.
Kobiety lamentowały, widząc potworne cierpienie Jezusa.
Powiedział do nich: nie płaczcie nade mną.
Nie wolno było publicznie opłakiwać skazańców. Kobiety sprzeciwiły się zakazowi. I Jezus je strofuje, nie oczekuje litości. Jego słowo to podpowiedź, by zwrócić uwagę do siebie samego.
Jezus coraz bardziej opada z sił. Upada po raz trzeci. Wstał jednak i dalej poniósł krzyż.
Nie powinien się dźwignąć, ale zrobił to. Trzeci upadek to sygnał, że w życiu nie musi być upadków ostatecznych. Ta scena to też ostrzeżenie przed brakiem czujności.
Żołnierze zdarli z Jezusa szaty, potem ukrzyżowali go i rozdzielili między sobą jego ubranie.
Obdarzenie Jezusa z godności. Dla Greków nagość nie była nadzwyczajna. Dla Żydów była największym poniżeniem. Ta scena symbolizuje intymność człowieka.
Rzymianie położyli Jezusa na krzyżu, przykuli gwoździami ręce i nogi.
Nasza cywilizacja każe zapomnieć o cierpieniu. To, co nieuchronne, chcemy zrobić w jak najbardziej komfortowy sposób. O śmierci najlepiej nie mówić. Tymczasem stajemy wobec śmierci kogoś bliskiego i nic już nie możemy zrobić. Trzeba to spokojnie przyjąć i, i spróbować tę nieuchronność przezwyciężyć, szukać jakiegoś sensu w tym bezsensie.
Po kilku godzinach męki Chrystus woła: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jeden ze stojących niedaleko krzyża podbiegł, wziął gąbkę, nasycił ją octem, włożył na trzcinę i dał mu pić. Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha.
To była śmierć przyjęta za innych, śmierć kogoś, kto ratując innych, oddał swoje życie. Są ludzie, którzy naśladują Jezusa, idąc komuś z pomocą, czy wykonując swoje obowiązki. Śmierć na krzyżu przypomina nam, że trzeba być gotowym, by umieć poświęcić, poświęcić się dla dobrej sprawy, dla pomocy bliskim. Śmierć Jezusa nie była celem, kresem, ani środkiem do innego celu, uratowania życia innych. Jakby stracić życie, aby je odzyskać, oddać coś ważnego, istotnego, aby powiedzieć tak dla życia kogoś innego, ale także wyznać swoją nadzieję na życie własne.
Żołnierze upewnili się, że Jezus nie żyje i przybijając mu w oko, wypłynęła krew i woda. Zdjęli go z krzyża. Zakrwawione ciało złożyli na ręce Maryi.
Ta scena symbolizuje postawę ludzi po śmierci, łączy z tymi, którzy odeszli. Dopiero wtedy matka spotyka zmarłego syna. Zdarza się, że ludzie po śmierci nawiązują większy kontakt z bliskim im człowiekiem, bo wówczas dociera do nich, że kogo stracili. To ponaglenie, abyśmy śpieszyli się kochać.
Józef złożył ciało Jezusa w skale, zatoczył przed wejściem do grobu wielki kamień i odszedł.
Chrystus był w grobie tylko trzy dni. Potem przystąpił do zbawienia przez zmartwychwstanie. To daje nam nadzieję, że śmierć jest wstępem do życia. Czy możemy to uwierzyć, mimo że biologia mówi nam coś innego? Bez zmartwychwstania Chrystusa to nie jest możliwe.
Bardzo dziękuję, że w tym roku tak liczne grono naszych mieszkańców mogło zobaczyć nasze misterium. Pamiętajcie, że co roku jest ono w innym, z innym scenariuszem, zmienionym troszeczkę, także za rok ponownie zapraszamy. Dziękuję.